Ład i porządek. Elementy Twego stworzenia służą człowiekowi i utrzymują go przy życiu. Ogień daje nam ciepło i światło, topi żelazo, oczyszcza złoto, ale może też być zagrożeniem dla człowieka i innych stworzeń, dla dobrobytu, do, dla dobytku ludzkiego i wszelkiego innego dobra. Prosimy Cię, pobłogosław ten pojazd strażacki, który dzisiaj oddajemy do użytku. Niech w niebezpieczeństwie pomaga pokazać niszczącą moc ognia i ustrzeże od nieszczęścia. Strzeż ludzi, którzy w tym pojeździe będą sprawować służbę dla wspólnego dobra. Zachowaj nas od szkód i uczyń nas wszystkimi gotowymi do szczerej współpracy braterskiej i służby bliźnim przez Chrystusa Pana naszego. O, tutaj trzeba lać, bo tutaj jest. Tu trzeba lać. Jeszcze nie było tu wody, nie?
Teraz nastąpi oficjalne przekazanie samochodu strażackiego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Lipinach. Proszę o wystąpienie Agnieszki Sok, wybranej przez druhów strażaków na matkę chrzestną samochodu. Pana Józefa Kuklę, wybranego na opiekuna. Proszę także Państwa Małgorzatę Staniec i Jana Kolaka, przedstawicieli mieszkańców wsi Lipiny, aby wystąpili w roli asysty i świadków naszej uroczystości.